Tesco, the shelves are always stacked in your favour.
Tesco. Every little helps.
Tesco Club Card, because every little helps.
Tesco.
Left.
Every little helps. Every little helps. All details call oh eight hundred thirty-one forty-one fifty-one. Full value at Tesco. Well, every little helps.
Every little helps. Tesco Computers for Schools. Every little helps. Tesco. Every little helps. Tesco. Every little helps. Next to it. Tesco. Every little helps. Tesco. Every little helps. Every little helps. Tesco. Every little helps. Tesco. Every little helps. Tesco. Every little helps. Tesco. Every little helps.
Tesco kupujesz, więcej zyskujesz. Tesco. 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 trzydzieści sztuk. Tesco. pięćdziesiąt osiem za kilogram. Tesco. dziewięć. Tesco. Dla ciebie, dla rodziny. Tesco. Dla ciebie, dla rodziny. dziewięć. Tesco. Dla ciebie, dla rodziny. Tesco. Dla ciebie, dla rodziny. Tesco. Dla ciebie, dla rodziny. dziewięć. Tesco. Dla ciebie, dla rodziny. Tesco. Dla ciebie, dla dziewięć. Tesco. Dla ciebie, dla rodziny. Dla ciebie, dla rodziny.
Obie rzeczy są tańsze w Tesco. Dla ciebie, dla rodziny.
Ja. Tesco, stopujemy inflację. Tesco, stopujemy inflację.
Tesco, stopujemy inflację.
Jeść nie umie. Tesco, stopujemy inflację.
Tesco, stopujemy inflację.
Tesco, stopuje. Jeść nie umie. Tesco, stopujemy inflację.
Tesco, stopujemy inflację.
Tesco, stopujemy inflację.
Gwarantowanych nagród. Tesco dla szkół, dla ciebie, dla rodziny.
Tesco dla ciebie, dla rodziny.
Tesco dla ciebie, dla rodziny. Halo Ziemia. Tesco dla ciebie, dla rodziny.
Tesco dla ciebie, dla rodziny. Tesco dla ciebie, dla rodziny.
Przed wiatrem. Dzieckiem. Tesco dla ciebie, dla rodziny.
dziewięć grzyb. Tesco dla ciebie, dla rodziny. Kilo suszone. Tesco serdeczne życzenie. Tesco serdeczne życzenie.
Kilogram. Tesco dla ciebie, dla rodziny. Tak źle nie wyglądam. Urodziny Tesco.
dziewięć. Tesco dla ciebie, dla
Tesco dla ciebie, dla rodziny. Tesco dla ciebie, dla rodziny. Tesco dla ciebie, dla rodziny.
Tesco dla ciebie, dla rodziny.
Tesco dla ciebie, dla rodziny.
Brzdąc. Kupuj taniej w Tesco.
Kupuj taniej w Tesco. Kupuj taniej w Tesco. Co nic. Kupuj taniej w Tesco. Kupuj taniej w Tesco. Kupuj taniej w Tesco. Mnóstwo na stół taniej w Tesco.
Masa Śląska. Kupuj taniej w Tesco.
Zastąpił. Święta taniej w Tesco.
Mnóstwo na stół taniej w Tesco. Dziewięć. Mnóstwo prezentów taniej w Tesco.
Kupuj taniej w Tesco. Kupuj taniej w Tesco. dziewięć. Kupuj taniej w Tesco. I taniej w Tesco. Kupuj taniej w Tesco. Kupuj taniej w Tesco. W Tesco dla ciebie, dla rodziny.
Tesco dla ciebie, dla rodziny.
trzydzieści procent. W Tesco. pięćdziesiąt dziewięć. Tesco dla ciebie, dla rodziny. pięćdziesiąt dziewięć. W Tesco. W Tesco.
Produktów. Kupuj taniej w Tesco.
Kupuj taniej.
Tesco dla ciebie, dla rodziny.
Kupuj taniej w Tesco.
Kart i wszystkie inne w Tesco.
Tesco dla ciebie, dla rodziny.
Taniej. W Tesco dla ciebie, dla rodziny. Kupuj taniej w Tesco.
Kupuj taniej w Tesco. Dobrze. Kupuj taniej w Tesco.
Za całe zakupy. Tesco dla ciebie, dla rodziny.
Na zakupy w Tesco.
Tesco dla ciebie, dla rodziny.
Coca-Cola w Tesco. pięćdziesiąt dziewięć. W Tesco.
Niskie ceny są w Tesco. Drogie. W Tesco.
Pomysły na serdeczne prezenty znajdziesz w Tesco. Jakiś uroczy drobiażdżek.
Pomysły na serdeczne prezenty znajdziesz w Tesco. To może teraz zrobimy odwrotnie.
Małe chwile tworzą piękne święta.
Do dzieła, do Tesco, do dzieła, do Tesco, do dzieła. Do Tesco, do dzieła. Do Tesco, do dzieła. Do Tesco, do dzieła. Ale bomba! Jak w Tesco i Pele. Tylko w Tesco. Na chór rodziny Tesco. Zakupy osiemdziesiąt złotych z kartą Clubcard. Tylko w Tesco. pięćdziesiąt dziewięć w Tesco.
No, w Tesco obniżamy tysiące cen, żeby było lepiej. Nasze ceny są niższe na dobre w Tesco. Nasze ceny są niższe na dobre w Tesco.
Ja na razie nie chcę zmiany.
A w Tesco będzie zmiana, ale spodoba się i tym, co nie lubią zmian. Nasze ceny są niższe na dobre w Tesco.
Wystarczy. Zapraszamy do Tesco. Niskie ceny są w Tesco. dziewięć w Tesco. dziewięć w Tesco. Niskie ceny w sklepach i na tesco kropka p l. A nawet więcej. tysiąc z rabatem. Niskie ceny są w Tesco. dziewięć. Tylko w Tesco. Program. Niskie ceny są w Tesco.
To Tesco!
I inne hity. Niskie ceny są w Tesco. Inne bomby. Niskie ceny są w Tesco.
Świeżość z Tesco. Dla ciebie, dla rodziny. Świeżość z Tesco. Dla ciebie, dla rodziny. Przez cały miesiąc najświeższe hity w Tesco. Dla ciebie, dla rodziny. Tesco. Cieszmy się na święta tu. Co tydzień najświeższe oferty z Tesco. Dla ciebie, dla rodziny. Na przykład pomidory trzy osiemdziesiąt dziewięć za kilogram. Tesco. dziewięć z kartą. Przez cały miesiąc najświeższe hity w Tesco. Dla ciebie, dla rodziny. Nowych ofert dwa w cenie jednego w Tesco. Dla ciebie, dla rodziny. dziewięć z kartą. Przez cały miesiąc najświeższe hity w Tesco. Dla ciebie, dla rodziny.
I feel the heat. I feel the heat.
Więcej ofert w Tesco. W akcji Świeżość z Tesco. Dla ciebie, dla rodziny. Znaleźć swój ulubiony w Tesco. Dla ciebie, dla rodziny. dziesięć dziewięć w Tesco. Dla ciebie, dla rodziny. Więcej ofert w Tesco i na e-zakupy tesco kropka p l. Tesco. Więcej ofert w Tesco i na e-zakupy tesco kropka p l. Więcej ofert w Tesco. Dla ciebie, dla rodziny. Więcej ofert w Tesco. Dla ciebie, dla rodziny. Więcej ofert w Tesco. Dla ciebie, dla rodziny. Więcej i na e-zakupy Tesco. Więcej ofert w Tesco i na e-zakupy tesco kropka p l. Tesco. Więcej ofert w Tesco. Dla ciebie, dla rodziny. Tesco. W Tesco. Tesco. W Tesco. Tesco. Ciesz się tym, co dobre. Ofert w Tesco. Dla ciebie, dla rodziny. Ach, Tesco. Więcej ofert w Tesco i na e-zakupy tesco kropka p l.
Witajcie w Tesco, drogie dzieci.
Sądzą o nowych zabawkach? Sprawdź na tesco kropka p l.
Tesco, Tesco.
Tesco nawet za jeden grosz za sztukę.
Tesco.
Stu sześciu lat. Sześciu lat. Cent. Przyjdź do Netto. Zakupy na święta. Nie najtańsze zakupy na święta. Dyskont w Polsce. Dyskont w Polsce. Tańszy dyskont w Polsce. Nie najtańszy dyskont w Polsce. Tańszy dyskont w Polsce. Nie najtańszy dyskont w Polsce. Nie najtańszy dyskont w Polsce. Kupuj wszystko na Wielkanoc. Kupuj wszystko na Wielkanoc. Program Netto. Patent na tanie zakupy. Netto. Patent na tanie zakupy. Netto. Patent na tanie zakupy. Patent na tanie zakupy. Netto. Patent na tanie zakupy.